Ulica Parkowa zmienia swój wygląd. Po jednej stronie ulicy stoją budynki pomalowane jeszcze, delikatnie mówiąc, w dziwne, różnorodne, kolorowe i geometryczne wzory. Projektant elewacji musiał mieć nostalgiczne wspomnienia z Turcji i zapewne tu chciał je uwiecznić. Po przeciwnej stronie ulicy bloki zostały ocieplone, zyskały też nową kolorystykę, jest przyjemna dla oka. Biało-żółte bloki lśnią czystością, słonecznie jest tu nawet w pochmurny dzień. Nie ma już Turcji, ale jest za to styl, no właśnie, jaki? Dla jednych po dodaniu sztukaterii na elewację secesja, dla innych styl podłódzki z powodu specyficznego charakteru owej sztukaterii, a bliżej styl ze Zgierza. Kto choćby raz przejeżdżał przez to miasto, doskonale wie, o które zgierskie budynki chodzi krytykom gostynińskich renowacji. Mimo różnych ocen gostyninian, mieszkańcy cieszą się z nowego wyglądu ich budynków, z nowych okien, a jeden z bloków ma nawet odnowioną klatkę schodową.
Jest Pani mieszkanką tutejszego osiedla?
Tak.
Czy jest Pani zadowolona z renowacji, jaka została tutaj przeprowadzona?
No naturalnie, że tak. Jak były stare bloki poobdrapywane, a teraz jest pięknie wymalowane, no to mm, zadowolona jestem.
Budynki zostały odnowione z zewnątrz. Czy w środku na klatkach schodowych również zostały poczynione jakieś czynności?
Jeszcze nie, obiecano nam, ale jeszcze nie.
A jakiego rodzaju renowacja potrzebna by była na klatkach, tak według Pani?
No posadzki na pewno na schodach, na klatkach i ściany, malowanie ścian.
Tak, a na kiedy zostało to obiecane? W ogóle były już jakieś informacje?
Nie, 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 jeszcze nie było żadnych informacji na ten temat, tylko tak y, kiedyś obiecano nam.
Wchodzimy do środka jednego z bloków. Brudne ściany, poobijany tynk, nieprzyjemny zapach. Czy remonty powinno zaczynać się od odnowy fasady? Mijamy dwa bloki należące kiedyś do P B R O L u. Jeszcze nie są ocieplone. Czy wybudowane w czasach P R L u po ociepleniu też otrzymają podobną sztukaterię wokół okien? No bo jak tu ma współgrać budynek z drugiej połowy dwudziestego wieku z sąsiadującymi secesyjnymi? Stoją przy ulicy również współczesne budynki jednorodzinne. Turystę, który trafi na ulicę Parkową, może zadziwić to pomieszanie stylów. Bądźmy jednak dobrej myśli. Architekt czuwa.